Siedziałam w gabinecie prawnika Kowalskiego przy ulicy Marszałkowskiej w skórzanym fotelu, który skrzypiał za każdym razem, gdy się poruszyłam. Zapach starego drewna i kurzu mieszał się z aromatem mocnej kawy. Prawnik, mężczyzna po 60-ce z siwymi wąsami i złotymi okularami, monotonnie czytał testament mojego dziadka Stanisława. Jego głos brzmiał jak stary zegar, jednostajnie, bez emocji. Siedziałam między kuzynami, którzy przylecieli z Londynu i Niemiec jak sępy na padlinę. Po mojej lewej stronie Marcin, trzydziestoparolatek w drogim garniturze, który przez ostatnie 10 lat odwiedzał dziadka może 3 razy. Stukał nerwowo długopisem o stolik, licząc w myślach przyszłe pieniądze. Po prawej Agata, która zawsze miała pretensje do dziadka, że za mało jej dawał na prezenty dla dzieci w Berlinie. Teraz siedziała wyprostowana, z uśmiechem satysfakcji na twarzy. Mojemu wnukowi Marcinowi pozostawiam sumę 20 000 złotych, czytał prawnik, a Marcin skinął głową z zadowoleniem. Mojej wnuczce Agacie przekazuję sumę 15 000 złotych oraz kolekcję znaczków pocztowych. Agata klasnęła w dłonie. Mojemu prawnukowi Tomkowi, synowi Agaty, pozostawiam obligacje Skarbu Państwa o wartości 10 000 złotych. Moje serce biło coraz szybciej. Byłam tam, tuż obok nich, a mojego imienia wciąż nie było. To ja przez 20 lat woziłam dziadka do szpitala na badania. To ja robiłam mu zakupy, gotowałam, sprzątałam jego małe mieszkanie na Pradze. To ja słuchałam jego opowieści o wojnie, o babci, którą stracił w czasie powstania. To ja zostałam w Warszawie, gdy wszyscy wyjechali za chlebem na zachód. Prawnik skończył czytać trzecią stronę i starannie złożył dokumenty. Cisza w gabinecie była gęsta jak miód. To wszystko państwo, powiedział z urzędniczym spokojem, zdejmując okulary. Spadek zostanie formalnie przeniesiony po załatwieniu formalności. Moje serce zatrzymało się na moment. Czy to możliwe? Czy dziadek naprawdę mógł o mnie zapomnieć? Przecież jeszcze miesiąc temu, leżąc w szpitalu, ściskał moją dłoń i szeptał: Marta, ty jedna mnie nie opuściłaś. Pamiętaj o tym. Moje gardło ścisnęło się boleśnie. Przepraszam bardzo, powiedziałam, próbując zachować spokój w drżącym głosie. Ale czy nie ma przypadkiem czwartej strony? Rodzina spojrzała na mnie z mieszaniną zaskoczenia i irytacji. Marcin przewrócił oczami jak nastolatek. Jaka znowu czwarta strona? Marta, błagam, nie rób scen. Testament się skończył. Przykro mi, ale dziadek wyraźnie określił swoje życzenia. Prawnik Kowalski spojrzał na mnie przez swoje grube szkła i zmarszczył brwi, jakbym zadała mu najgłupsze pytanie na świecie. Przejrzał dokumenty ponownie, teatralnie powoli, kręcąc głową. Nie ma żadnej czwartej strony, pani Marto. To standardowy trójstronicowy dokument testament. Wszystko zostało zgodnie z prawem odczytane i uwierzytelnione. Jego głos brzmiał protekcjonalnie, Jakby tłumaczył dziecku, dlaczego nie może dostać kolejnego cukierka. Czułam, jak krew uderza mi do głowy, a policzki płoną ze wstydu i złości. Czy naprawdę mogłam się tak mylić co do dziadka? Przecież zawsze powtarzał, że najważniejsza jest rodzina, a ja byłam dla niego jak córka. Pamiętam, jak płakał, gdy opowiadał mi o swojej jedynej córce, mojej mamie, która zmarła w wypadku samochodowym, zostawiając mnie pod jego opieką. Agata już planowała na głos sprzedaż znaczków. Te filatelistyczne mogą być warte fortunę, mówiła podekscytowana do męża przez telefon. Sprawdzę na Allegro, ile można za nie dostać. Marcin liczył na kalkulatorze w telefonie swoje 20 tysięcy, już planując kolejną wycieczkę do Tajlandii. Małego Tomka w ogóle tu nie było. Został w Berlinie z nianią, ale jego obligacje już miały nowego właściciela w osobie Agaty, która zarządzała jego majątkiem. Może pan sprawdzi jeszcze raz w aktach notarialnych? Nalegałam, czując się jak żebraczka prosząca o resztki. Czasem dokumenty się przeplatają lub... Pani Marto, przerwał mi prawnik z wyraźną irytacją w głosie. Rozumiem, że to trudna sytuacja, ale muszę kategorycznie poprosić o opuszczenie gabinetu. Mam umówioną kolejną rodzinę za 15 minut, a państwo już znacznie przekroczyliście wyznaczony czas. Jego ton był chłodny jak lód w grudniu. Wstał z krzesła, dając jasno do zrozumienia, że spotkanie się skończyło. Rodzina już pakowała się, zadowolona ze swojego łupu. Marcin poklepał mnie po ramieniu z fałszywą litością. Nie martw się, Marta. Dziadek na pewno doceniał to, co dla niego robiłaś. Niektórzy ludzie po prostu wyrażają wdzięczność inaczej. Agata dodała z uśmiechem, przecież masz swoje mieszkanie, swoją pracę. Nie każdy musi zostać w testamencie. Tylko ja zostałam, siedząc w tym skrzypiącym fotelu, patrząc na biurko, gdzie jeszcze przed chwilą leżał testament. Łzy cisnęły mi się do oczu, ale nie chciałam płakać przy nich. W kącie oka dostrzegłam jednak coś dziwnego. Cienki biały papier, który wysunął się spod brązowej teczki prawnika. Serce zaczęło mi bić szybciej, jakby wyczuwało, że to może być klucz do prawdy. Przepraszam bardzo, ale co to za dokument? Wskazałam drżącym palcem na papier wystający spod grubej teczki z napisem Spadki 2024. Prawnik Kowalski natychmiast spojrzał w tamtą stronę i szybko sięgnął po kartę, ale byłam szybsza. Przez lata opieki nad dziadkiem nauczyłam się być czujna i szybka. Chwyciłam papier i przeczytałam nagłówek napisany maszyną do pisania. Testament Stanisława Nowakowski, strona 4 z 4. Moje ręce drżały tak mocno, że ledwo mogłam utrzymać dokument. Czytałam dalej, a każde słowo było jak balsam na zranione serce.
Mojej najdroższej wnuczce Marcie Kowalskiej, jedynej osobie, która mnie nigdy nie opuściła, która poświęciła swoje młode lata na opiekę nad starym człowiekiem, pozostawiam dom nad Jeziorem Mazurskim w Giżycku wraz z całym wyposażeniem, działką o powierzchni 2 hektarów oraz konto oszczędnościowe numer 45 1020 342 866 5 2011 0987 4532 w PKO BP z kwotą 150 tysięcy złotych. Prawnik Kowalski pobladł jak ściana w swoim gabinecie. Jego ręce zaczęły drżeć, a na czole pojawiły się krople potu. To musi być pomyłka. Ten dokument nie był dołączony do podstawowego zestawu. Jaka pomyłka? Przerwałam mu, czując, jak adrenalina buzuje w moich żyłach. To jest oficjalna pieczęć notarialna. Tutaj jest podpis dziadka, który znam lepiej niż własny. Data sporządzenia to 3 dni przed jego śmiercią. Dlaczego ukrył pan tę stronę? Mój głos stawał się coraz mocniejszy, coraz bardziej pewny. Rodzina, która już była przy drzwiach, pakując swoje drogie torby i płaszcze, zawróciła z głośnym tupaniem obcasów po marmurowej podłodze. Marcin w trzech susach był przy mnie i wyrwał mi kartkę z rąk. To niemożliwe. Dziadek by nam coś powiedział. 150 tysięcy plus dom? To jest więcej niż nasze wszystkie spadki razem wzięte. Jego twarz była czerwona ze złości i niedowierzania. Agata krzyczała piskliwym głosem, że to musi być fałszerstwo, że ktoś dopisał tę stronę po śmierci dziadka. To jest oszustwo. Dziadek nigdy nie miał tyle pieniędzy. Skąd by miał dom nad jeziorem? Ale ja widziałam prawdę w oczach prawnika, jego nerwowe spojrzenia, sposób, w jaki unikał mojego wzroku, pot na czole. On wiedział o tej stronie od samego początku. Wiedział i celowo ją ukrył. Panie Kowalski, powiedziałam lodowato spokojnym głosem, czy zechciałby pan wytłumaczyć, dlaczego czwarta strona testamentu mojego dziadka została celowo ukryta przed spadkobiercami? Panie Kowalski, powtórzyłam, tym razem głośniej, podczas gdy cały gabinet wypełnił się napięciem gęstym jak mgła. Czy mógłby pan wyjaśnić całej rodzinie, dlaczego czwarta strona testamentu została celowo pominięta podczas dzisiejszego czytania? Mój głos był spokojny, ale stanowczy. Ton, którego nauczyłam się podczas pracy w urzędzie, gdy trzeba było wyjaśniać trudne sprawy. Prawnik Kowalski nerwowo poprawił krawat, jego twarz była mokra od potu, a ręce drżały, gdy sięgał po chusteczkę. To było nieporozumienie, bąknął, ale jego głos brzmiał nieprzekonująco jak kłamstwa pięciolatka przyłapanego na kradzieży cukierków. Nieporozumienie? Marcin był wściekły. Jego głos podniósł się o oktawę. Co pan kombinuje? 150 tysięcy złotych plus dom to nie jest nieporozumienie. Zaczął chodzić po gabinecie jak caged zwierz, gestykulując gwałtownie. To jest nasz spadek. Nasz! Agata stała przy oknie, trzymając się framug, jakby chciała wskoczyć przez szybę.
Jak śmie pan ukrywać część testament? Czy pan w ogóle ma licencję na prowadzenie kancelarii? Wyjęłam telefon z torebki, stary Samsung, ale z dobrym zasięgiem, i zaczęłam szukać numeru w kontaktach. Do kogo dzwonisz? Zapytała Agata podejrzliwie. Do prokuratury rejonowej w Warszawie i do mecenasa Wójcika, mojego znajomego z pracy. Bo ukrywanie części testamentu to nie tylko naruszenie etyki zawodowej, ale przestępstwo z artykułu 270 kodeksu karnego. Mówiłam spokojnie, ale każde słowo padało jak młot. Grozi za to do 2 lat więzienia. Kowalski podniósł obie ręce w geście poddania, jakby był na sali sądowej. Proszę poczekać, proszę nie dzwonić, mogę wszystko wyjaśnić, to nie jest takie proste, jak się państwu wydaje. Usiadł ciężko w swoim fotelu, który zaskrzypiał pod jego ciężarem. Długo milczał, patrząc na swoje ręce. W końcu zaczął mówić. Pan Marcin przyszedł do mnie tydzień temu, jeszcze przed pogrzebem. Wiedział o testamencie od dziadka. Wiedział, że będzie czytanie. Zaproponował mi umowę. Jaką umowę? Zapytałam, choć już przeczuwałam odpowiedź. Zapłacił mi 20 000 złotych za przeoczenie czwartej strony. Plan był prosty. Po roku miałem w tajemnicy przekazać pani dokument, udając, że go znalazłem w archiwum. Pani dostałaby swoje dziedzictwo tylko trochę później, a w międzyczasie Marcin i Agata wydaliby swoje pieniądze i nie musieliby dzielić się większą sumą. Dokończyłam za niego. Spojrzałam na kuzyna, który stał teraz blady jak ściana. Tylko że nie liczyłeś się z tym, że zapytam o brakującą stronę. Prawda, Marcin? Marcin nie odpowiedział, tylko patrzył w podłogę. Agata krzyczała, że nic o tym nie wiedziała, że to wszystko pomysł brata. Ale ja widziałam, jak na siebie spoglądali, gdy prawnik czytał testament. Widziałam te znaczące miny, te uśmiechy satysfakcji. Wszyscy byli w zmowie przeciwko mnie. Przeciwko tej, która poświęciła najlepsze lata życia dla dziadka. 3 miesiące później siedziałam na drewnianym tarasie dziadkowego domu nad jeziorem Niegocin w Giżycku, popijając poranną kawę z jego ulubionej filiżanki. Tej z napisem „Najlepszy dziadek świata”, którą dostał ode mnie na ostatnie urodziny. Słońce dopiero wschodziło nad wodą, malując niebo w odcieniach różu i złota. Dom był jeszcze piękniejszy, niż pamiętałam z dzieciństwa. Dziadek przez ostatnie lata systematycznie go odnowiał, wymieniał dach, malował ściany, sadził drzewa owocowe. Wszystko robił dla mnie, przygotowując to miejsce na moje nowe życie. W starej sekretarce w salonie między fotografiami z wojny i pamiątkami po babci znalazłam jego pamiętnik w skórzanej oprawie. Ostatni wpis, datowany na tydzień przed śmiercią, brzmiał: Marta jest jak córka, której nigdy nie miałem, ale którą Bóg mi dał przez moją zmarłą córkę. Przez 20 lat była przy mnie w zdrowiu i chorobie. Niech ten dom nad wodą, gdzie spędzała najszczęśliwsze wakacje, będzie jej nagrodą za wierność i miłość. Niech tutaj znajdzie spokój, którego zasługuje. Łzy ciekły mi po policzkach, gdy czytałam te słowa.
Dziadek wszystko zaplanował, wszystko przewidział. Prawnik Kowalski stracił licencję adwokacką po postępowaniu dyscyplinarnym. Sąd uznał, że celowe ukrywanie części testamentu to rażące naruszenie zasad etyki zawodowej. Marcin musiał nie tylko zwrócić łapówkę 20 tysięcy złotych, ale także zapłacić grzywnę w takiej samej wysokości plus odsetki. Agata straciła część swojego dziedzictwa. Sąd orzekł, że jako współuczestniczka oszustwa nie może korzystać z pełni spadku. Został jej tylko symboliczny 1000 złotych. Rodzina przestała się odzywać zupełnie, ale było mi wszystko jedno. Ich milczenie było głośniejsze niż 1000 przeprosin. Miałam dom pełen ciepłych wspomnień, spokój ducha i pewność, że dziadek naprawdę mnie kochał. Każdego ranka budzę się z widokiem na jezioro, gdzie dziadek uczył mnie łowić ryby. Każdego wieczora siadam na jego ulubionym fotelu i czytam książki z jego biblioteki. W weekendy przychodzą znajomi, którzy pamiętają dziadka jako dobrego, mądrego człowieka. Czasem myślę, co by się stało, gdybym nie zapytała o czwartą stronę. Gdybym po prostu wyszła z tego gabinetu z pustymi rękami i złamanym sercem. Ale dziadek zawsze mówił: Marta, nigdy nie bój się pytać o to, co ci się należy. Prawda zawsze wypłynie na powierzchnię, tylko czasem trzeba jej pomóc. Teraz rozumiem, że nie chodzi tylko o pieniądze, domy czy testament. Chodzi o szacunek, o pamiętanie tych, którzy zostają przy nas do końca, o sprawiedliwość i o to, żeby zawsze walczyć o prawdę, nawet gdy wszyscy mówią, że nie ma czego szukać. Dziadek nie tylko zostawił mi dom, zostawił mi lekcję na całe życie.